Od zawsze lubię słodycze, od zawsze kocham słodkie i będę jadła słodkie, a te nasze dodatkowo nie tłuczą. Nie żartuję.
Jaki macie na to dowód?
My. Bo my cały czas je jemy. Jesteśmy w Zamościu przy ulicy Szczebrzeskiej, przy wjeździe do Zamościa od strony Biłgoraja.
Czyli jak chcemy jechać do Szczebrzeszyna, to tą trasą.
Dokładnie tak. Zapraszam, chodźcie, zobaczycie, jak robimy nasze krówki. Robimy krówki i szukamy chłopaków. Nasi klienci sobie nie do końca zdają sprawę, jak wygląda ta produkcja. Myślą, że to naprawdę są jakieś maszyny, a to wygląda właśnie tak. Czyli każdą krówkę łyżką musimy przemieszać, sprawdzić, wylać, dodać do niej odpowiedni dodatek. Zupełnie przez przypadek natrafiony pomysł. Najpierw na produkcję słodyczy z karmelu, czyli lizaki i karmelki, a kolejną fazą, czyli wprowadzeniem nowego produktu do sprzedaży, był pomysł na krówki. Znalezienie tego przepisu zajęło trochę czasu, ale no udało się. Teraz startujemy z nową krówką, czyli sobie dodajemy to, co potrzeba, czyli mleko, masło, cukier i zaczynamy od nowa. W każdym garnuszku jest mleko, masło i cukier. Nie ma nic innego.
Są różne etapy tego samego procesu.
Różne etapy, tak.
Aha.
To jest wszystko to samo.
Ile taka krówka się musi gotować?
Tak plus minus około godzina.
Plus minus.
Bo tak jak widać, ta różnica w gotowaniu wynika z przepływu prądu w kuchenkach. Tu nie ma nic innego, bo jest taka sama ilość, tylko różnie grzeją indukcję, prawda?
Aha.
I trzeba pilnować każdą krówkę, dokładnie pilnować, bo wystarczy 2 minuty i ona po prostu jest przypalona do wyrzucenia.
Aha, czyli mieszanie to nie jest...
Kluczowa. Czyli jedna osoba chodzi i cały czas kontroluje. Kroimy ręcznie, tak jak tutaj widać. Dlatego różnią się te krówki kształtem. To jest właśnie konsystencja krówki taka, jak robiono dawniej. Kiedyś podobno babcie smażyły taką krówkę na patelniach. Ja nie wiem, bo nie jestem aż w tym wieku, ale tak mówiono. Ona w ogóle jest inna od tych, które są dostępne w sklepach, bo nie ma żadnych konserwantów ani słodzików, czyli syropów glukozowych, ani takich rzeczy. Tu są naturalne składniki i ta krówka w momencie krojenia, jak jest świeżutka, to jest taka miękka, ale nie ciągnąca, tak jak widać, ona się nie ciągnie, tak jak mordoklejka.
Tylko jest mięciutka i z każdym dniem będzie kruszała, bo dochodzi do krystalizacji cukru. Termin ważności ma do 2 miesięcy od daty produkcji, ale zaczyna kruszeć po 2 tygodniach, ale to też jest zależne od temperatury, w jakiej jest przechowywana, od miejsca, w którym jest przechowywana, czy jest przechowywana w lodówce, czy bez lodówki, czy gdzieś w jakimś ciepłym pomieszczeniu. Też każdą krówkę robimy ręcznie, więc ona nie jest taka sama. Dla nas tutaj najlepsza jest, jak wyciągamy i taką chłodną kroimy z lodówki i taką jemy. Ale nie każdy lubi taką świeżą. Niektórzy klienci kupują i odkładają tą krówkę właśnie po to, żeby była krucha. No, kwestia gustu. W jednym truskawka, w drugim malina. Niby tak samo robiona, ale na przykład różnią się już kolorem te krówki. Jedna jest ciemniejsza, druga jest jaśniejsza. I to chodzi po prostu o czas, w jakim była ona gotowana. Nie? Bo to niektórzy mają tam pytania, dlaczego tak, raz dostali inną krówkę, teraz przyszła, zamawiają drugi raz, dostali inną krówkę. No dlatego, że one są ręcznie robione i każda jest inna. Chcemy, by te krówki kojarzyły się z fajnym miejscem, z fajnym regionem, żeby były smaczne i stawiamy przede wszystkim na jakość, czyli te 3 składniki, nie cudujemy tutaj z jakimiś konserwantami i tak dalej, czyli prostota sama w sobie. Nie stawiamy też na rozwój, żeby pójść w maszyny, tylko zależy nam, żeby one były robione ręcznie, tak jak tutaj widać, i robione są z pasją. Nasze produkty wyróżniają się tym, że są zrobione z prostego składu. Mleko, masło i cukier. Nie ma tutaj nic więcej, oprócz dodatku, z którym są. Czyli na przykład krówka makowa ma dodany mak. Krówka z ryżem preparowanym, ryż preparowany i tak dalej. Mamy 14 smaków. Mamy też takie troszkę dziwne smaki, czyli krówka z solą i krówka z chili. Reszta to już taki bardziej klasyk, czyli czekolada, mak, cynamon, sezam, kokos. Cały czas musimy próbować, degustować, smakować i cały czas myślimy nad nowymi smakami. Co wprowadzimy, jak urozmaicimy. Więc to jest taka praca rozwojowa cały czas. Chcemy mieć jeszcze więcej smaków, jeszcze więcej połączeń smakowych, ale nie mamy też na to czasu, bo z racji tego, że to jest czasochłonne, zarówno gotowanie, jak i krojenie, nie wspominając już o pakowaniu i wysyłce, musimy mierzyć siły na zamiary, nie?
To co, biorę sobie taki papierek, dobra.
Papierek. Papierek też musimy położyć odpowiednio, czyli nie tak, tylko tak, tak.
Pionowo. Aha, biorę sobie kawałek.
Krówka na sam środek.
Czyli tak?
Tak.
Pyk.
I zawijamy jak prezent.
Czyli tak?
Tak. Nasze krówki nie są tanie i trzeba je spróbować, żeby się do nich przekonać. No bo jeżeli mówimy klientowi o cenie, no to zaraz jest dlaczego tyle. Teraz fajnie, bo na filmie będzie wszystko pokazane, dlatego tyle, bo to jest tyle pracy przy tej krówce, prawda? Kilogram krówki to myślę, że z 3 godziny robimy, no bo godzinę się gotuje, później zawijamy, pakujemy. Jedna blaszka to prawie godzina gotowania się, a z tego wychodzi niecałe pół kilo. Więc to tak dosyć trudne. Nie znam krówek, które mają tak samo prosty skład jak nasza, że mają tylko 3 składniki plus ten czwarty, jeżeli ktoś wybiera smakową, bo ten czwarty jest dodatkowy, prawda? A tak naprawdę ona opiera się na swojej prostocie, bo nie ma w niej nic skomplikowanego. Kawowa, moja ulubiona.
Zamiast kawy w ogóle?
Nie. Fajna. Naprawdę jest fajna. Proszę spróbować. Jak nie było innych słodyczy, to krówki robiono w domu. Każdy próbował coś słodkiego zrobić dla dzieci, więc dodawał mleko, cukier, jakiś tłuszcz, bo niekoniecznie zawsze to było masło. I to taka tradycja od lat, ale krówki są znane głównie u nas. W innych państwach nie znają tych słodyczy, nie wiedzą. Tak bardzo wielu klientów mówi, że jak jedzą naszą krówkę, to przywołują wspomnienia tych słodyczy, które mieli w domu, nie wiem, które robiły ich babcie, mamy, więc to jest też fajne, że coś się kojarzy ludziom z czymś dawnym, fajnym, bo kiedyś te słodycze były naprawdę niedostępne, więc jeżeli ktoś miał coś słodkiego, to było wydarzenie takiej no, dosyć wysokiej rangi, więc to jest fajne. Zapraszamy do Zamościa, zapraszamy do Roztocza i przy okazji po nasze produkty.